Zapraszam do lajkowania, udostępniania i oczywiście subskrypcji. Moi drodzy, hmm, patrzę na szyszkę w lesie i tak sobie myślę, czy ja, być może, czy ty, drogi słuchaczu, słuchaczko, czy my jesteśmy takimi szyszkami, które zawierają nasiona ku życiu, ku zbawieniu, ku uzdrowieniu, ku wolności innych ludzi. Czy my naprawdę zabiegamy o to, aby być takim, taką szyszką w ręku Boga, a, która ma Słowo Boże, a żywe Słowo Boże, żywe treści a do życia innych ludzi? Czy my naprawdę chcemy zawierać takie nasiona życia wiecznego? Czy chcemy zawierać sami w sobie w imieniu Jezusa Chrystusa nasiona Słowa Bożego, które uzdrawiają, wybawiają, zbawiają?